internetu oraz o tym, co oni reklamują. Jak już przy znanych osobistościach jesteśmy, chciałbym wygłosić troszkę komunikat, troszkę zrobić update do filmiku z hejterem. Dla tych, co tego filmu nie obejrzeli, to ja może dopowiem. W nim chodziło o to, że hejter po prostu reklamował na swoim Instagramie pewnego oszusta, który wyłudzał pieniądze, podając się za prawnika. W sensie robił to prawdopodobnie nieświadomie, w każdym razie wykradł jego wizerunek i pod jego zdjęciem okradał innych. Ja tego prawnika odnalazłem, skumaliśmy się, on chciał pociągnąć do odpowiedzialności jednego i drugiego i ja powiedziałem, że spoko, może zrobimy tak, że po prostu zrobimy z tego coś dobrego. Chciałem,
Kateluba, słuchaj, wysłałaś mi już czterysta złotych i mówisz, żebym zrobił zbiórkę na, jakiegoś, na jakieś koty. Zamiast te czterysta złotych mogłaś wpłacić na, na tego kota. Natomiast ja nie będę jakiejś niezweryfikowanej zbiórki nagle promował, której, o której wcześniej nie wiedziałem, bo po prostu jest bardzo dużo wyłudzeń. I ja ciebie nie znam, Kate Luba. Więc nie zrobię tak, że ty napisałaś, dałaś pięćdziesiąt złotych i ja nagle tą zbiórkę przyklejam. Bo na przykład tą wcześniejszą to mnie poprosiła osoba już trochę wcześniej i powiedziała, że zweryfikowała to miejsce. Ja, ja sam podkreśliłem, że nie zweryfikowałem. Ale ta osoba zweryfikowała i postanowiłem przykleić. I mam jedną zbiórkę już dzisiaj przyklejoną. I nie będę teraz tej zbiórki, która jest wstępnie przynajmniej zweryfikowana, odklejał i przyklejał twoją, nie? Bo po prostu nie ufam ludziom. I zamiast wysyłać mi pieniądze, to wyślij na tą zbiórkę, jeżeli naprawdę te koty potrzebują tej pomocy. Bo wysłałeś mi już, nie wiem, z czterysta złotych. I jest to już dla mnie trochę dziwne, nie? Że skoro tak walczysz, żeby pomóc tym kotom, to zamiast im wysyłać pieniądze, wysyłasz mi. Takie to jest trochę... Więc jakby na spokojnie. Jeżeli już dziś mamy przyklejoną zbiórkę, to ja nagle nie będę jej odklejał, bo ty chcesz, żebym przykleił kolejną, z którą na przykład ty jesteś związana. Bo jest to dla mnie trochę dziwne. Rozumiem, gdybym nie miał żadnej przypiętej, ale no już mamy jedną zbiórkę. Więc na spokojnie.
żeby hejter płacił tysiąc złotych na cel charytatywny, na karmę dla zwierząt. Przeprosił, wydał oświadczenie, że już więcej tak nie będzie, a ja z oszustem to się policzę przez policję po prostu. I po publikacji hejter bardzo szybko się do mnie odezwał. Po tonie jego głosu, bo wysłał mi w większości głosówki, można było zauważyć, że żałuje tego, co zrobił. E, oczywiście powiedział mi, że nie ma problemu, że wpłaci to tysiąc złotych.
Opowiem wam, jaki jest problem z tymi zbiórkami. Na przykład, jeżeli ja y, mam, odkąd właśnie zacząłem dla, na powodzian y, robić tą zbiórkę, to mam dziennie po trzysta wiadomości na Instagramie.
I podejrzewam, że z tych trzystu wiadomości sto to są fejki. Bo nawet ostatnio oglądałem taki materiał chyba Klepsydry, że jakaś niepełnosprawna osoba zbierała, prowadziła zbiórki, a później wychodziło, że sobie kupowała za to sprzęt jakiś, a nie, nie, nie zbierała na leczenie, tylko sobie kupowała jakieś drogie przedmioty, nie? I ja mam trochę takie zaufanie do ludzi ograniczone. I ja najpierw wolę sprawdzić jakąś zbiórkę na spokojnie, poanalizować i dopiero wtedy, nie? Nawet jak na tych powodzian zbieraliśmy, to ja najpierw sprawdzałem, czy to na pewno sto procent trafia do nich, bo część fundacji też dużą część bierze dla siebie i tak dalej, i tak dalej. Krzysztof, witamy wśród wilków. Au.
Że dla niego to nie jest nie wiadomo jak duża suma, że napisze oświadczenie na swoim Instagramie i tak dalej. Oczywiście, jak można się spodziewać, żadnej z tych rzeczy nie uczynił. Kiedy dopytywałem się, że no kurde, mija już kolejny dzień, kiedy ty wpłacisz na te psy, bo to tam chyba było schronisko. On powiedział, że no słuchaj, kiepska sprawa, nie mam teraz pieniędzy i nie mogę tego zrobić. Czyli nie zrobił tego, nie przeprosił, nie wydał oświadczenia, generalnie nie zrobił kompletnie nic. I widzicie, i tacy są właśnie ci wasi milionerzy z TikToka
Samemu Sylwek wstawiaj swoje sprawdzone i masz pewność, czy w sumie. I widzicie, nawet trzy lata temu to byłem gotów wam wstawić Dios i, i jakbym na tym kurwa wyszedł w perspektywie czasu. Więc nawet te sprawdzone, to jeżeli coś jest sprawdzone dziś, to nie wiadomo, czy jest sprawdzone jutro. Natomiast tą, którą mamy przypięto, no to stary znajomy mnie poprosił, który twierdzi, że tam był, przeanalizował i że faktycznie potrzebują pomocy i że faktycznie pomagają zwierzakom, więc ją przypiąłem, tylko problem polega na tym, że oni wszystkie albo mają zebrane, albo mają już nieaktywne. Więc to też trochę tak dziwnie. Ale to widać też, że nie zbierają na siłę, tylko zbierają wtedy, kiedy faktycznie potrzebują. Co też o czymś świadczy już, nie? Te Krakowskie Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami. Tak jak ostatnio też się dowiadywaliśmy o jakiejś zbiórce na konie i zdjęcia były z jakiejś niemieckiej strony.
czy z innego Instagrama, tutaj na Instastory chwali się plikami pieniędzmi, jaki to on nie jest bogaty, jak przyjdzie co do czego, to nie ma zapłacić rachunku. No chyba że po prostu miał pieniądze, tylko nie chciał tego zrobić, bo twórcy internetowi
Co? Była laska ze zbiórką, co zbierała na usamodzielnienie się, a potem kupowała sobie hajs. Potem kupowała sobie lalki Monster High. Nie znam tego.
Są pazerni. Również chciałem powiedzieć, że bardzo często zdarza się tak, że po publikacjach moich filmów influencerzy, którzy wcześniej nie chcieli ze mną rozmawiać, nagle się odzywają, nagle chcą wytłumaczyć swoje działania, nagle chcą się wybielić, że oni nie wiedzieli, pytają mnie, czy mogę swoje materiały usunąć, będą mieli ciężej przez niego w życiu. I stwierdziłem, że koniec, jeśli widzę, dostaję od was cynk, że dany twórca internetowy po prostu reklamuje coś podejrzanego, ja to sprawdzam, zawsze piszę do tego twórcy, że halo, coś tu jest nie tak, słuchaj, reklamujesz oszusta, zakończ to. I bywali influencerzy, którzy odpisywali, usuwali od razu takie instastory, oddawali nawet pieniądze, więc takie rzeczy się działy, ale są też osoby, które nie odpisują mi na wiadomości, są również takie, które mnie od razu banują. Chciałbym teraz powiedzieć tym wszystkim przyszłym moim bohaterom odcinków, że skoro mieliście mnie w dupie, to teraz ja będę miał w dupie was i mam nadzieję, że to jest jak najbardziej fair deal. Po prostu nie będę wam odpisywał, więc nie, nawet się nie kłopoczcie. I to głównie mówię teraz do Łukasza Magicala, który jest bohaterem właśnie tego odcinka. Zanim przejdziemy do meritum odcinka, załatwmy sobie sprawę sponsora tego kanału, czyli serwisu bukmacherskiego TotalBet. Jeśli na przykład macie jakiegoś swojego typera, którego chcecie sprawdzić, albo wydaje wam się, że macie jakieś super pewniaczki, ale nie za bardzo chcecie chodzi, a jeśli ktoś nie wie, to postaram się przynajmniej zrobić przedstawienie postaci, ponieważ jest to niesłychanie ciężkie, gdyż ta osoba ma ponad sto pięćdziesiąt tysięcy <laughs> obserwujących na Instagramie. Nie wiem jakim cudem, skoro nie jest ani streamerem, ani youtuberem, ani nie jest tiktokerem, ani nie publikuje regularnie na tym Instagramie, tylko tam wstawi post raz na tydzień. Nie jest żadnym sportowcem, biznesmenem,
Diendris to nie jest ten, któremu dis? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ostatnio, z dwa dni temu tego gościa znalazłem. A poczekajcie. Diendris dis? Diendris kontra dis. Dis o Diendris i dramie.
Z gościem, z którym wyszła afera o dziewczynę, a sytuację z gościem, który mi bruździ od dwóch lat. Z Diendrisem nie postanowiłem się nie spotykać, postanowiłem go olać, dlatego że uznałem, że gość opowiadał o każdym szczególe z życia erotycznego swojej byłej dziewczyny, aktualnie mojej dziewczyny i jego. Więc jeżeli taka osoba wyciąga to na
Aktualnie mojej dziewczyny i jego, aha.
streamach, bez żadnej krępacji, jeżeli wyciąga takie rzeczy, nie chcę, nie chcę się na ten temat rozgadywać, więc powiem krótko, to jej celem jest zniszczenie tej drugiej osoby i zbieranie na tym poklasku. Więc ja się obawiałem, że jeżeli ja bym się spotkał z Diendrisem i doszłoby do jakichkolwiek rękoczynów, mógłby chcieć na przykład mnie do tego sprowokować, okej, okay, to po prostu on by to wyciągał na światło dzienne i by mówił, że Norbert go zaatakował, Norbert się na niego rzucił, tak w ogóle to miał pałkę i zaskoczył i strzelił go. Więc uznałem, że nie chcę się z tym typem widzieć.
O, to jest ciekawy odcinek.
Halo, halo.
Czy Rafonix symulował kontuzję? Ja tam swoje zdanie na ten temat mam. Mamy tu jakąś analizę.
Witam serdecznie moich wspaniałych widzów. Może od razu powiem, że no, nagrywam sobie o północy, tak mnie jakoś naszło wyjątkowo. Testuję sobie nowe oświetlenie, mam nadzieję, że wszystko się podoba.
To nie jest ciekawy odcinek?
Czerwony nacisnąć?
Narysowałem ci samolot, żebyś szybciej do nas wróciła.
Tylko noś, bo tam u was
Dzisiaj miał się pojawić odcinek zupełnie inny. Miała to być reakcja na mój film Konopskiego o tych wszystkich skrzynkach, ale e, słuchajcie, wydarzyła się rzecz, obok której nie mogłem przejść obojętnie, a mianowicie mm, walka wieczoru dziesiątej gali Prime M M A, Rafonix versus Magical i stwierdziłem, że no, wypadałoby coś na ten temat nagrać. I jeszcze może takie pytanie, ponieważ chciałbym zacząć swoją przygodę na Twitterze, zwanym również X-em oczywiście. I jeśli jest tutaj jakiś Twitterowicz większy lub mniejszy, to prosiłbym jakieś rady w komentarzach, w jaki sposób budować posty, jak są ludzie, którzy nie oglądali sobotniej gali Prime M M A.
Weź, typie.
Czy powinniście żałować? Moim zdaniem nie. W każdym razie może opowiem pokrótce fabułę ostatniej właśnie walki wieczoru. No to dobra, od czego by tutaj zacząć? No słuchajcie, walka się zaczęła. <laughs> Chłopaki się biły.
Dobra, chłop za dużo się zastanawia. Jebać to. Pyta, czy jak, żeby był ktoś... Odcinek odpalam o Rafoniksie, a ten gada, że, o, że ktoś fajnie jakby mu e, pomógł na Twitterze, jak posty, żeby się wybijały. Takie coś to tam.
Powiedz mi, w jakich okolicznościach grupa osób,
Sylwetki polki, polskich gangsterów, Jose kolekcjoner, czyli tu będzie o Buddzie.
która cię szantażuje publikacją materiałów z twoim udziałem, nawiązała w ogóle z tobą kontakt?
Idę siusiu.
Wiesz co, stwierdziłem, że to trochę takie lata dziewięćdziesiąte, od tego zacznę, bo mi się strasznie to skojarzyło, tak jak powiedziałem u siebie w materiale, z restauratorami, którzy w latach dziewięćdziesiątych właśnie e, mieli restaurację i dziś tą restauracją w cudzysłowie jest kanał na YouTubie. Restauratorem jest YouTuber, a osoba, która przychodzi, że będzie tą restaurację niszczyć, jeżeli ktoś się nie podzieli zyskami, no to jest jakiś tam oprawca, tak? Czasy się zmieniły i, i zmienił się też sposób. Natomiast konkretnie odpowiadając na twoje pytanie, bo, bo akurat to porównanie uważam, że fajnie obrazuje ludziom, o co, o co chodzi, no to nawiązały ze mną kontakt telefonicznie głównie. E, Ogólnie wszystkie pomysły dotyczące tematów finansowych po- pojawiały się już jakiś czas temu, ze względu na to, że ja już wielokrotnie słyszałem od kogoś jakieś pogłoski, że to, że tamto, że może też by wypadało, żeby się z nami podzielił, może zrobimy to w taki sposób i w taki. Natomiast to było, to, to trwa już od, od jakiegoś czasu i wiem, że nie tylko u mnie, ale i u innych twórców. Wiem, że również u twórców z samej topki polskiego YouTube'a pojawiali się panowie, którzy chcieliby też zarobić.
W zapisie małego świadka koronnego taka osoba ma, nazwijmy to, swoją strefę bezpieczeństwa. Taką strefą jest na przykład firma czy domostwo. W takich miejscach gość jest chroniony, ponieważ przebywa tam przez większość swojego czasu.
Było spotkanie, które, które <laughs> rozpoczęło się od zweryfikowania, wiesz, przyrządami do, do podsłuchu, czy, czy to rozmowa będzie słuchana, czy nie i tak dalej, i tak dalej, żeby po prostu podczas kiedy będzie słuchana, nie powiedzieć jasno, ile się chce za coś pieniędzy i tak dalej, i tak dalej, tylko cały czas gdzieś tam chodzić w kółko. Natomiast no, los tak chciał, że byłem przygotowany przez policję w taki sposób. Odmeldowuję i pewnie usłyszymy się jeszcze nie raz.
Nie poddawaj się!
Ja się nie poddaję!
Dawaj dalej!
Sylwetki polskich gangsterów. Jose Kolekcjoner, pseudonim Janusz Młody Malizna.
Jose. Pod takim pseudonimem funkcjonuje mój dzisiejszy gość. Jest on między innymi założycielem galerii figur stalowych oraz współtwórcą marki Illegal Night, w którą zaangażowany jest także Budda. Zresztą Jose często pojawia się na kanale wspomnianego youtubera.
Ten odcinek powstał przy pomocy kanału Spektrum. Serdecznie zapraszam do kolegi na kanał.
Zajmuję się handlem, który jest mega kontrolowany przez wszystkie służby w naszym kraju. Jednym z moich biznesów kontrolowanych przez służby było złomowanie amunicji.
Kim tak naprawdę jest Mariusz Olejnik?
Złomowanie amunicji? Kurde.
Pseudonim Jose Kolekcjoner. Pierwszą wzmiankę o nim możemy odnotować na YouTubie ponad dziesięć lat temu, jak przedstawia siebie jako skromny biznesmen, filantrop z Pruszkowa oraz właściciel czołgu.
Chcieliśmy się przedstawić, żebyśmy nie byli odbierani jakoś tak jak zawsze złomowisko, że jest to bałagan i, i, i masę z tym związanych nieprzyjemnych rzeczy, zapachów i tym podobnych. Chcemy pokazać, że ten nasz standard jest standardem europejskim, tak? I przeskoczymy to wszystko, co się do tej pory mówi o tego typu miejscach. Pomysł czołgu pojawił się zaraz po tym, jak nabyliśmy już swój teren, tak? Czyli to było trzy lata temu.
A czołg jest przypisany do Pruszkowa. Zawsze w Pruszkowie był czołg, był to punkt orientacyjny dla wszystkich.
Czekajcie, jakieś na wykopie widzę na Pasuta coś, że alkohol? Pasut? Że nie le... Co jest?
Jeśli nie masz ochoty gotować albo z supermarketu coś kupić chcesz.
Ale on zawsze też taki był. Tylko że się po prostu maskował, jak był w Abstra, a po zgrzycie po prostu puściły mu wszystkie hamulce po tym wywiadzie w zgrzycie, bo pamiętam, potracił wtedy jakieś tam współpracę i machnął ręką na to.
Właśnie dlatego mówię. Dobra, pijemy drineczki. Ja nie, trochę za młoda dla ciebie. Powiedziała, że ma osiemnaście. Nie. Ale wiesz, że nie.
Mm.
Wiktoria! Nie! Właśnie dlatego mówię. Dobra, pijemy drineczki. Ja nie, trochę za młoda dla ciebie. Powiedziała, że ma osiemnaście. Nie. Ale wiesz, że nie. To jest... Ja mam! Ale tylko ja! Tylko ona.